Nie wiem, czy nie było wczoraj odcinka, którego ja nie obejrzałam. A tu z wydarzeniami to trzeba być na bieżąco.
Witamy w Twitchowych wiadomościach. Dużo się działo. Wielki I R L u Bungee. XAYOO, odbanowany przed czasem, powrót legendy, X dwa
Dzień dobry Katarzyno, mam pytanie co do pobudki. Pierwsze, czy to jedzenie jest na tyle dobrze zapakowane, że jak czego nie zjem, to wytrzyma na dwa dzień? Drugiego, czy załatwisz jakiś kod rabatowy dla widza?
Nie mam z nimi współpraca, współpracy, więc nie mam żadnego kodu rabatowego.
Fifka.
A y, tak, jedzenie normalnie przychodzi zapakowane tak, że możesz zjeść w dzień, który przyszło, albo w następny dzień.
zero jako długoterminowy projekt. Miarka się przebrała u Taziego, atak nożownika. To i wiele więcej już dziś.
Bungee mnie woła? No to nie słyszę tam z dołu, nie? Jak będą mieli piętnaście k widzów, to niech się odezwą.
Raz, dwa, trzy, Bungee.
Natan, dzięki za pięćdziesiąt bitsów.
U Bungee był taki mega I R L, że głowa mała. Mieli oni własnego czarnoskórego kumpla, który robił content i był mega
Witam.
Cichy, dzięki za ósmy miesiąc.
skoczny i robił triki.
Kids trzy K zero siedem przesyła dziesięć złotych. Hej Kasia, kiedy do Włoch? Polecam, jak będziesz iść do sklepu M D. Mają Pepsi Twist oryginala, taka jak była w Polsce.
O, fajnie. Yy, gdzieś po, w drugiej połowie sierpnia lecę chyba.
Raz, dwa, trzy.
O kurwa.
There. Raz, dwa, dwa, trzy. You saw that one? Did you see that one? They tell me be careful. It's not possible. I'm It was like here. What the fuck, man?
Opykywał wszystkich w kosza. No prawdziwa gwiazda, a Mergano przy nim cieniutko nawet do kosza nie trafi. Trochę taki podrabianiec chyba.
Abro, dzięki za Prima.
A o rdzennych Słowianach pokroju Tuszola to już nawet nie wspominamy. No i tak się robi I R L. Obleśne zachowanie knurzyska. Patiro podczas pobytu w restauracji tak nie mógł się nażreć, że zaczął żryć sosy i wlewać je bezpośrednio do otwartego paszczaka.
A, ty.
Obrzydliwe i niehigieniczne, zwłaszcza że sosy są dla każdego i potem ktoś sobie poleje jedzonko w pakiecie z otrębami
No. Ble.
Olcia przesyła dziesięć złotych. Witam Katarzyno. Czy możemy obejrzeć dziś stream Dominika?
Witam.
Bardzo lubię cię oglądać, ale jego też lubię oglądać, a właśnie zaczęliście oboje. Także uważam, że to by było dobre rozwiązanie. Optyma.
Nie.
i śliną z knurzego otworu. Czerwona karteczka. Jak już o gastronomii mowa, to dziś przez to, że ktoś didosuje dostawcę internetu Rybsona i Kubona, Chipson postanowił odpalić Airela z Zoo, gdyż nie może grać w ligę, bo dostawca jest didosowany wtedy, co Chipson odpala rankeda.
Czyli to tak samo jak u mnie, jak odpalam streama.
Więc jak wywala ci neta i mieszkasz w Katowicach, to wina jakiegoś nerdzika, co bardzo nie lubi Rybsona. Ale dlaczego wyjście do zoo streamera to temat gastronomii? A no bo uzależniony od cukru oraz junk fooda mitoman non-stop zmyślający o siłowni nie pokazał widzom żadnego zwierzaka, tylko wychlał browara z sokiem,
Może gość wie, że ja odpalam live, bo mam pluska na chacie.
Miałam się pytać, co on ma za jakąś, jakiś kurwa dziewicy zarost tu na brodziatu filtru.
zeżarł lody, a następnie hamburgera.
Kurwa, dużo tych lodów jeszcze, no. Dobra, testujemy. siedem złotych kosztowało.
Jak padała mu już bateria, to pokazał słonia i jakiegoś prosiaka na odczepkę,
Patiro! Ty będziesz Patiro. Ty będziesz Patiro. Patiro! Oui, oui, Patiro. Oui, oui.
Ja pierdolę.
To jest Patiro, a to jest Brusik.
aż się przypomina urbex ze szczurem. Żółta karteczka dla Chipsona. Jednak ataki DDoS to nic w porównaniu do tego, z czym mierzy się streamer Tazy. Każdy widz z dużym siurem, co znajdzie sobie dziewczynę marzeń w te wakacje, bo subskrybuje naszą
Ej, ja... Ja nie wiem.
Ale zwierzyniec.
No, Wyspana, dzięki za dziewiętnasty miesiąc, witam serdecznie. I Grimonek, dzięki za trzydziesty drugi miesiąc subika, witam serdecznie, cześć. Ja nie wiem, ja nie rozumiem, ale Bartosz, X N, Bartosz, odpala się od trzech dni, tłumacząc jakąś dramę, znowu z tym szachowym mentorem i przez trzy dni ogląda cztero i pół godzinny zapis V O D z mentora i go omawia, kurwa, już trzeci dzień. Ja nie wiem. M-, mnie po pier-, pierwszych piętnastu minutach pojebało, kurwa, nie mogłam tego oglądać. Wchodzę co jakiś czas sprawdzić, czy on dalej o tym i czy on dalej żyje. I dla, dla mnie to jest pojebane, nie?
On trzy dni i jednego woda i cały czas... No, popatrzcie, popatrzcie.
Że mu się
Dobra, mam dobrą wiadomość. Zostało dwadzieścia minut woda, kończymy sezon piąty.
należało. Że pokazał cwaniaczkowi, gdzie jest jego miejsce.
dwadzieścia minut woda.
Żeby się pofleksować, żeby zbudować swoje tutaj, wiecie.
O nie, Karioner jest na czacie. Musimy wyjść.
Mm.
Redakcję. Wie, że Taziemu non-stop zamawiani przez widzów na randkę są homoseksualiści. Tazzy więc już nie boi się otwierać drzwi i robi to z automatu, przepędzając swoich adoratorów. Jednak tym razem trafił na typa, któremu nie podobały się jego streamy i ten zamaskowany zaatakował go nożem. Tazzy jednak jest mistrzem Polski w Muay Thai i jakoś udało mu się obronić przed napastnikiem.
Co?
Nie było mu jednak do śmiechu i prosił agresora o opuszczenie lokum. Napastnik najprawdopodobniej był jednym z wcześniej sprankowanych homoseksualistów, którzy też są ofiarami widzów Taziego, bo jak słychać na klipie mówi, że jechał przez trzy czwarte Polski po pranka.
Jak co odpi... Ja się tu tarabanie kurwa przez trzy czwarte Polski, bo jakieś pranki pier...
Co mi to obchodzi, kurwa?
A co mnie obchodzi?
Pierdolę ci pytanie, co ci chodzi? O chuj ci kurwa chodzi, co, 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 co? Ej, nóż! Ci kurwa! Co ty chcesz ode mnie? Kurwa, gościu! Co?
Ja pierdolę, niech on się przeprowadzi, kurwa, w końcu.
No!
Skończ ten pier... stream, to przestaną się pranki robić.
Po całym wydarzeniu Tazzy wydał oficjalne oświadczenie, że ciągłe zamawianie mu różnych ludzi na streama to przesada i sytuacja wymknęła się spod kontroli. Na co oczywiście widzowie odpowiedzieli mu wysłaniem Jacy Jaworka z Ukrainy po rzekomy darmowy telewizor.
Mać.
Dzień dobry.
Witam. To ktoś żarty robi. No ktoś robi żarty.
Dlaczego?
No bo ktoś mówi, co pan chce?
Proszę?
Co pan chce?
A, telewizor, nie?
No właśnie. Jaki telewizor? Nie mam tego telewizora.
Oraz kradzieżą cateringu.
Ja pierdolę. No bo kurwa, widzowie by mnie podpierdolili, catering mi zabrali, kurwa. Wysyłają jakieś filmiki do cateringu, kurwa. Jesteście cwanymi jesteście, kurwa. Jesteście cwanymi. Mam dupę, nie? Wyłączam streama wyjebaną zaraz. Wyłączam tego streama,
Chybu, dzięki za Prime'a.
Streamer nie ma wyboru i chyba se
Nena trzynaście przesyła dziesięć złotych. Hej Kasiu, jak samopoczucie dzisiaj?
Tak se, boli mnie brzuch. Potrzebuję słodyczy. Czekajcie, idę po słodycz. Znalazłam w lodówce jakieś niepilnowane ptasie mleczko, o którym ktoś mi nie powiedział, więc chyba chciał zjeść je sam, ale ja je znalazłam. Nawet mi nie będzie go żal. Co, co, co? Ja wredna jestem? Kurwa! Chłop kupił ptasie mleczko, otworzył je, zeżarł kurwa pół i nawet mi nie powiedział, że mamy takie w domu. Kto tu jest cham? Druga tacka jest cała moja. Tak tylko jest sprawiedliwie. Dupa ci urośnie. Kurwa, życie. To jest życie. Jak kiedyś dotkniecie kobiety, to będziecie też tak mieć.
Serio będzie musiał zmienić miejsce zamieszkania. Warto też wspomnieć o tym, że Ksajek dostał unbana przed czasem, czyli jednak ktoś pracuje w stafie polskiego Twitcha, bo rozdają bany i dają też unbany. Ksajek ma ponoć powrócić jakoś w weekend, by streamować Fuga Talent Show organizowany przez Bagietę, ale to tylko plotka rzucona na streamie młodego. Zgłaszajcie swoje talenty i róbcie dymy, a my lecimy dalej. Bungee jak zwykle dominuje. A co słychać u X dwa zero? O dziwo, projekt nadal trwa. Młodziutki Luki, Bagietson i Japczan cały czas trzymają się razem. Suchar czasami cosik z nimi zagra, ale on woli ssać zasięgi z Multasa, gdzie swoją drogą robi to tak często, iż pani detektyw z TikToka Young Zuza napisała teorię, że Suchar jest w Y F L razem z zwierzakiem i innymi tam osobami. Ale wcześniej wspomnieni goście faktycznie każdego dnia organizują wspólne gierki, oglądanie filmów i tak dalej. Szkoda tylko, że głównie na Kiku, a nie na Twitchu, gdzie mieliby pewnie sporo większe liczby.
No chodź tu ktoś!
No kurwa, rusza się, no! No przecież nie oszalałem, nie?
Wbijaj. I daj zasilanie.
Co ci się rusza? Posąg, podejdź tam do niej, weź i wyjeb złoma, złoma.
Luki, chodź tu, podnieś mnie!
Nawet.
Mhm.
Młody, czekać na ciebie idziesz?
O, co to? O, bagieta, dawaj do mnie! To jest safe. Kliknij kibel. Nie, nie słychaj go, Japczan! No Japczan, ty śmieciu!
O!
<laughs> Floryd.
Floyd! A policja, but <laughs> i czekolada, dobra.
Czekolada. <laughs>
Lecimy.
No.
To tyle na dziś, dzięki za złotóweczki na Raesa.
Na resa. Czy nudesy są spoko? Hm? Hmm. Dobra. Wracamy na kanał i dzisiejszy odcinek.
Witamy w Twitchowych wiadomościach dzisiaj grubo.
Witam!
Oj grubo, olbrzymia drama w uniwersum szachowym.
A, zaś to.
Xen odkrył nowego mamona, plotki zdementowane, Japczan oficjalnie w szeregach X I, Gucio Drunk stream urodzinowy, Bruce traci wszystkie współprace, potężny bunt u Gerberka, to i wiele więcej już dziś. Zacznijmy od tego, że Gutek miał urodzinowy stream, nasza redakcja przesyła spóźnione, ale szczere sto latek. Niemniej jednak był to drunk stream, podczas którego Gucio wypił niejednego drineczka.
Kurde, to już ostatni koktajl, a jeszcze bym wypił z trzy. Cholera jasna. Kur...
Dobra. Niech napie... Jak to puścić teraz? Apply... O kur... Apply will changes. I... Dobra, lecimy. Może koniec. Ale może to nie znaczy na pewno. Dobra, to chwilka.
Czy napiją się panowie wódeczki?
Hej.
Może ten człowiek nie jest stworzony do dymów. Patrzcie, jaki on jest wholesome, nawet będąc najebanym.
Cześć, demonik. Jesteś super. Pewnie mi powiedzą, że gówno w***ł, ale to nieistotne, bo mam wiadomość ja do niego, a nie do jego czatu. Aha, ale każą mi się zalogować. To nic nie napiszę w takim razie. Ale jest super. Cześć, demonik, jesteś super. Tak chciałem mu napisać. No nie mogę mu napisać.
Coś pięknego. Guci, Guci, ale jeszcze piękniejsza jest drama szachowa u Bartosza Xena Rudeckiego, która jest strasznie zawiła, więc my tu jesteśmy po to, by ją jak najprościej przedstawić.
O nie.
W skrócie już rok temu Bartek odkrył, że pewien gracz z wysokim rankingiem szachowym normalnie naparzał na maszynce, czyli dawał grać robotowi za niego. Co w tym takiego strasznego? Ano cheating na bardzo wysokim poziomie. Takie roboty w ogóle nie robią błędów i robią ruchy, których nawet półbogowie szachów nie są w stanie zajarzyć. W community szachowym to jest coś takiego, jakby się nagle okazało, że Adam Małysz tak naprawdę miał sprężyny w nartach i przezroczysty spadochron, jak bił swoje rekordy. Takie porównanie, żeby łatwiej było załapać. Drama się po jakimś czasie zakończyła i ucichła po tym, jak Gostek przyznał się do winy. Jednak to nie koniec. Parę dni temu na pewnym kanale pojawiły się materiały, na których mitoman oskarżany za używanie maszynki chciał się wycwanić.
I to jest takie gówno, że naprawdę nie ogarniam, jak ludzie mogą to grać. No i co ten gościu odwala? Podstawia figurę? Znaczy on myśli, że, że po tym to mnie zwiąże, nie? Jakby taka jest idea, że stracę pionka. Tylko że ja przecież go związuję i znowu grożę tym posunięciem. Co ty tak w lewo na dół ciągle spoglądasz, przystojniaku? Patrz, jak mi penis rośnie na twój widok. No i lecimy po pioneczkę.
Ciągle oskarżany na zerkanie w maszynkę ubrał okulary, by nie było widać jego oczu na lajwie.
Teraz będę roz... będę nieśmiertelny. Bierzemy drugą. A chodź tu. Cię tutaj nie widzieli moich poszerzonych źrenic, to trzeba się zakamuflować. Dobra, i kto będzie moją pierwszą ofiarą po zażyciu drugiej tabletki?
Jednak oszukista nie spostrzegł, iż odbija się w nich jego telefonik z odpaloną maszynką obliczającą ruchy szachowe.
Rywal zagrał gambit szkocki. Myśl...
Więc drama wybuchła na nowo i okazała się stworzyć nowe
O kurwa! I co? I redakcja nam to opowie, kurwa, w trzy dni, a Mar- Bartosz, znaczy w trzy minuty, a Bartosz się w trzy dni, kurwa, męczy? On jest pojebany jakiś?
zabawne uniwersum, bo ten cały szachowy mentor okazał się być niemalże klonem Mamona. Mitoman nie potrafi przyznać się do żadnego błędu, zachowuje się, jakby kompletnie wierzył, że serio jest półbogiem szachowym i wypiera fakt, że oszukuje, gada przepowiednie bardziej trafne niż Jackowski.
Nie znasz ich. Sztuczna inteligencja już potrafi tworzyć filmy na podstawie wprowadzonych danych. Jeszcze dorysują mi telefon w odbiciu od okularów i będzie znowu mentor oszukuje na live.
I ogólnie pierdoli jakieś kocopoły o skupywaniu srebra, fleksuje się swoimi wątpliwej jakości osiągnięciami, jest regularnie smażony przez Xena,
To jest pojebane.
Chcesz trochę srebra?
Oui.
Potrzebujesz srebra, bo inaczej idź, pójdź. Pójdź do jakiejś menicy, sprzedaj sobie, idioto. Sprzedaj sobie, jak cię nie stać. Bo ty pewnie wszystko masz w, z tych swoich bitcoinach.
W Polsce, ale nazywa się międzynarodowy, bo był jeden Francuz. <laughs> Nie miałem żadnej porażki.
Ale on się flexuje tym jednym turniejem.
Ale to wyjebane we mnie. Drogi Aleksandrze, opowiedziałem o jego performancie na szachach rapid, a nie na szachach klasycznych.
To czemu cały czas masz ranking gorszy niż miałem z czternastu lat?
No nie, nie wytrzymam. Zróbcie z lejkę.
Mentorze, a co do tabletek kofeinowych, nie myślałeś o bardziej radykalnych środkach, to tak zwanych dożylnych? Absolutnie nie. Takich nie zamierzam dawkować, nie chcę tutaj...
Tabletki dożylne, <laughs> kofeinowe.
a z przykrzejszych informacji to widzowie po złości podesłali do jego roboty jakieś szoty, na których mówił cosik kontrowersyjnego i ją stracił.
I żeby było jasność, zabraniam wam, poważnie, wystawiać już tych negatywnych opinii i chodzenia do tego optyka, bo to jest akurat poje...
Inwera, dzięki za szósty miesiąc.
Szanujmy się. A poza tym już nie musicie tego robić, bo po co? Stracił tą pracę. Dajcie spokój temu optykowi.
I nawet jest taki szocik, co się źle zestarzał.
My... Myślisz, że dalej będziesz pracował tylko jak twój pracodawca zobaczy twoją rozmowę z Ewelinem i jak naśmiewasz się... Eee, co, co? Jak naśmiewasz się z jej stanu psychicznego? Owszem, myśli, że tutaj jakiekolwiek em, hejty w internecie mogą wpłynąć na to, czy będę miał pracę, czy nie.
Boż, clueless. Bzyk, ty, dzięki za Prime, witam serdecznie.
Na szczęście osoby, które prowadzą biznes, są wystarczająco dojrzałe, są wystarczająco dorosłe, żeby nie dawać się nabierać dzieciakom na jakiś głupi hejt z internetu.
Drama jest zawił trwa już kilka dni. Chłopaki oglądają woda, którego ogląda ten drugi, na którego odpowiada ten pierwszy oglądany przez drugiego i tak dalej, i to przez parę godzin dziennie.
A wy oglądacie mnie, który ogląda Bartosza, który ogląda Bartosza, który ogląda mnie, który ogląda Czerwa.
Zamknij ryj.
No, to jeszcze może dla kontentu postawię się w drugi róg. Zajęty.
No i teraz ja muszę iść w trzeci róg, tak.
Ale moim celem nie było budowanie jakby wokół siebie jakiejś lepszej reputacji niż realnie i ja się czuję jakby pokrzywdzony, że większość osób ma mnie za oszusta.
Gdzie ja mam...
Jak
Nie ma już rogu wolnego.
słyszę oszust, no to sobie wyobrażę, że ta osoba oszukuje mnie w większości. Aktualnie mój Discord jest w tym momencie...
Kurwa.
To dopiero będzie ponownie otwarty dla nowych osób, więc myślę, że to ja jestem po środku.
Ja... Ja pierdolę.
Mitoman wydaje się nie do złamania i nie wiadomo, ile będzie trwała jeszcze ta drama. Chuj już z szachami, lecimy dalej. Przykra informacja od użytkownika Mlekosz.
Publitex, C, P C, dzięki za dziesiąty miesiąc.
Psychofan użytkownika Rybson LOL wysprzęglił się redakcji, iż po pięciu latach wspierania swojego idola został potraktowany jak zwykły śmieć.
X N, X N Miekosz. Na podstawie paragrafu czwartego podjętego przez Rybson Investments zostajesz permanentnie zbanowany na wszystkich kanałach Rybson Investments. Usuń X N, zjebie. Wypier... streama, już nigdy tu nie przychodź. Nie chcę takiego widza. Spierdalaj.
Żółta karteczka dla Gębicza. Opaśnik
Ale te, ten mlekosz, to przecież on nie ma bana na kanale Rybsona. Ja kiedyś byłam na streamie Rybsona, to ten mlekosz mnie wyzywał i jak byliśmy na Meet at Rift, to ten mlekosz tam przyjechał i wyzywał mnie nawet I R L! Więc to jest.
oficjalnie przyjęty do Ixi. To już oficjalne. Tłusta maszyna oficjalnie wpisywana w godzinki na Twitterze przez Dominika Mokrego Suchara Stokłosę. Ponadto Japczan Luki, Młody Sucharitka i Bagietson streamują wspólnie, siedząc razem na Discordzie nieprzerwanie od kilku dni. Czy to powrót rodziny?
Nie no, powstała po prostu jedna grupa, która po prostu się trzyma teraz aktualnie, no i... I ewentualnie pojawię się tam ja.
Dobra, ja mam techniczne pytanie. Kto to jest i kto to jest? Ej, on wygląda trochę jak moja ciocia na tym zdjęciu. Naprawdę.
Shop przesyła dziesięć złotych. Siema Kasiu, jak ci dzionek mija?
Dobrze, wybieram dzisiaj płytki do podłogi.
Ja albo suchar na przykład, nie? Eventowo. Czasami. No i xayoo, xayoo jako kolektyw wątpię, żeby istniało.
Co z Maxem, Matim, Akim i Popem? Boją się opaśnika? Dlaczego nie wbijają na Discord? Czekamy na wypowiedź chłopaków i lecymy dalej, bo nie tylko Tazy i szachowy mentor cierpią przez swoich widzów. Aleksander Randombrus Kardaś stracił współpracę ze skrzyneczkami przez widzów, ponadto nie działa u niego wtyczka InStreamly, bo został od niej odcięty przez aferę świńską już jakiś czas temu. Ponadto Bookmacher zerwał z nim współpracę i teraz jak już nie miał dosłownie żadnego kafelka pod streamem, to rozpoczął kampanię z Farmskins. Niby dobre zakończenie, ale widzowie jeszcze nie powiedzieli ostatniego słowa. Właśnie widzowie Bruce'a tak go nienawidzą, że na Truspilocie wystawiają jedną gwiazdkę, stronie piszą negatywne opinie i podpisują się, że są od Bruce'a. Czy Farmskins również zerwie współpracę z Aleksandrem? A może wbrew pozorom teraz o stronce zrobi się głośniej?
Ajajaj.
Co by nie było, jedna gwiazdka z dopiskiem, że to scam nie wygląda zachęcająco. Może ostatecznie Bruce będzie musiał wymigrować na Kika, bo tam jego dwieście subów da mu przynajmniej jakąś kaskę, bo ze współpracami i swoim community ma krótko mówiąc przesrane. To
Tylko, że... Yy, ty, tylko tyle, że za, jak przenosisz się z platformy X na platformę Y, to nie znaczy, że dwieście subów dostałeś na tej platformie i dostaniesz dwieście subów na tej platformie. A też pewnie dużą częścią jego subów są primy, nie? Więc to tak do końca nie działa.